Cześć! Witam Was w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią. Mieścimy się 30 km od Bydgoszczy, tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. I jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie na salon2kółka.pl. Pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj, a sprzedaż ratalną załatwicie u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Dzisiaj jazda testowa, jazda próbna. Przed Wami model Romet Router WS50 po małym tuningu silnika. Dodam, że on ma przebieg 4432 km i zapraszam Was na jazdę testową motorowerem Romet WS50 po tuningu.
Witam serdecznie. Przejażdżka WS-em 50 po lekkim tuningu. Zobaczymy, jak na maszyna się będzie nam sprawować. Zapraszam na film. Pali na dotyk elegancko. O, bestia. Przejedziemy się tutaj elegancko. Elegancko. Powiem wam, WS50 to jest też jeden z najstarszych motorowerów na rynku. Naprawdę pozycja za kierownicą jest wygodna. Słychać, że to wszystko pracuje elegancko.
Bez problemu się rozpędza. Oczywiście, tak jak powiedziałem, ten motorower jest już dość starym modelem na rynku, już są jego następcy. Ale powiem, że dla ludzi, którzy na początku chcieliby rozpocząć jakąś przygodę ze swoim motorowerem, jakimś jednośladem, to był to naprawdę bardzo fajny pojazd. Także, tak jak powiedziałem, tutaj też jest bardzo istotne, że pozycja za kierownicą jest taka pełnokontrolna, czyli że jak siedzimy, to wiemy, że skręcamy, nie musimy leżeć, mamy te plecy wyprostowane, to na pewno też jest duży plus dla osób, które mimo wszystko chcą jeździć, a mają jakieś tam problemy z kręgosłupem. Jak widać, manewrowość jest całkiem fajna, a trzeba dodać, że ta maszyna już ma parę tysięcy kilometrów zrobione, także tutaj te elementy eksploatacyjne jakieś mają jeszcze jakiś już powiedzmy okres wykorzystania, ale mimo wszystko to wszystko działa jak trzeba. No, trzeci bieg, spokojnie sobie kulamy się tutaj po takiej drodze jakby <laughs> gruntowej, trochę mokro, ale jak widać nie sprawia to żadnego kłopotu. Wyjedziemy sobie na drogę asfaltową jeszcze, na jakiś odcinek dłuższy. Prędkość 50 na godzinę, wystarczająca do pokonywania jakichś mniejszych odległości. Dużym plusem jest to, że z przodu jest tarcza hamulcowa, czyli ten hamulec tarczowy jest naprawdę bardzo skuteczny. Tak jak powiedziałem, WS50 przyspiesza bez żadnego problemu. Mało tego, jedziemy pod delikatny wiatr, więc tutaj te odczucia są też zupełnie inne, ale jak najbardziej pozytywne.
Zaraz sobie tutaj zawrócimy. Sobie tutaj zawrócimy. O, jedziemy z wiatrem. Trochę mniej wieje w kolana, <laughs> ale jest fajnie. <laughs> No powiem tak, rakieta z tego jest przeogromna. Na pewno by mnie nie jeden pies nie dał rady dogonić. Oczywiście jak byłbym listonoszem, nie? Bo są narażeni na różne rzeczy. Naprawdę fajnie się jedzie. Bardzo fajnie się jedzie. Petarda taka, powiedzmy, naprawdę jak na swoją klasę pojazdu to petarda. No niestety musimy ustąpić pierwszeństwa, mnóstwo pojazdów na tej obwodnicy nam tu jeździ. Zawsze się zastanawiam, dlaczego tu nie ma ronda. W szczególności jak jest mgła, to tutaj bardzo słabo to wszystko widać. Ale może kiedyś tak będzie. Póki co powiem wam, że jak byłbym kiedyś zainteresowany kupnem motocykla mojego pierwszego, pewnie byłby to WS50. Zresztą za moich czasów były tylko motorynki, jakieś Simpsony, jakieś Romety, kadety i inne takie typu wynalazki. Więc tutaj naprawdę trzeba wziąć to pod uwagę, że ten jakby etap, gdzie ta technika idzie do przodu, też ma duży wpływ na to, jaką jakością pojazdów się poruszamy. Słuchajcie, drodzy moi kochani, Krótkie podsumowanie. WS50 z jakimś tam przebiegiem. Na pewno jest dobrą propozycją, był dobrą propozycją i zapewne, tak jak powiedziałem, dla młodzieży, osób starszych, które chciałyby mieć jakiś dobrze skrojony motorower, to na pewno była to dobra propozycja. Zapraszam na kolejne filmy. Póki nam aura sprzyja, mam nadzieję, że jeszcze coś tam się uda nagrać. Dziękuję za ten. Mam nadzieję, że go obejrzycie. No i do zobaczenia w następnych filmikach, w których będziemy prezentować inne pojazdy, czy też już z jakimś przebiegiem, czy też nowe. Zobaczymy, jak tam pogoda będzie się sprawować, bo zapowiadałem jakieś mrozy i śniegi. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia.